I witamy Was, który dzisiaj? 28.
Tak.
Czyli zaczynamy za 57 minut event, bo jest 21:03.
Jest piątek.
Event z okazji trzecich urodzin Pokémon Go. To jestem ja, to jest Agusia. A to jestem znowu ja, to jest Agusia, a to jest Park Oliwski.
I mój plecaczek.
Plecaczek dowiedzą się w Dortmundzie. A więc tak, ekran się nagrywa. Zrobimy sobie shiny checka ogólnie. Shellder nie jest shiny checkiem. Znaczy jest shiny checkiem, ale nie jest shiny. I dzisiaj wejdą shiniaki, coś tam nowego w sklepie. Pikachu, jak będziesz robił zdjęcie, to ci wyskoczy na Go Snapshocie i będzie miał party hata. Wejdzie nowy research, którego jestem mega, mega ciekaw i na pewno sobie dzisiaj coś o tym researchu powiemy i nagramy. A my sobie bierzemy paczkę Breakthrough. Rzadkość na tym kanale, że mi się chce zatrzymać. Uwaga. Stardust, Ultra Ball, Exp, Start Counter. Jeszcze nigdy nie miałem z Breakthrough Shiniaka. I zwykły Ho. 1339, nad nic mi to nie mówi, więc zapiszę to później. Czy ja coś jeszcze powinienem powiedzieć? Jak się dowiem, czy mam coś jeszcze powiedzieć, to sobie powiemy po prostu gdzieś tam innej lokacji. Potem zobaczymy się po 22, czy wszystko, co ma być na evencie, to nam powiedzieli, czy jednak coś ukryli i my się dopiero o tym dowiemy, załóżmy troszkę później, bo ktoś będzie musiał złapać, może jakieś nowe shiny, o którym nie wspomnieli, albo cokolwiek co innego. Także widzimy się niedługo. Także zaczął się nowy event. Niestety Alola jakoś dużo na dziko nie jest więcej. Widziałem już na Reddicie, że jest alolańskie wszystko, co mówili shiny. Jest nowy research, jak widzicie. To jest kolejny ekran, bo niechcący kliknąłem. Zaraz zobaczymy, co on nam sobie gada. Nesty się pozmieniały przez event, bo w Parku Oliwskim był Psyduck, jest aktualnie Growlithe. Czemu jestem w samochodzie, a nie w parku? Raz, nie wziąłem kurtki, dwa, jest ciemno, a tu jest jasno, mam światełka. Dobra. There's a lot to do this summer, new things to experience, new Pokémon to find, czyli dużo nowego do doświadczenia, nowe Pokémony do znalezienia. Zacznijmy z paroma prostymi sprawami i zobaczymy, co my tu mamy. Aha, trzy nowe friendy, nie. One, make a new friend, czyli tak, jeden nowy friend, złap trzy Pokémony z Weather Boosted i wykluj jajko. I za to mamy takie coś. Tu już mogę claimować rewarda, bo Gocia już to zrobiła. Jak wygląda cały Jump Start Research, to sobie powiemy później, bo po prostu albo ja to dzisiaj zrobię, czemu nie?
Albo wam powiem po prostu o tym, co dowiemy się z neta. Ale ja myślę, że zobaczymy, czy to jest dzisiaj po prostu do zrobienia. Zobaczymy, jak to leci. Także pierwszy etap to jest nowy przyjaciel, Weather Boosted Pokémony 3 do złapania i wyklucie jajka. Ja już jedno zrobiłem, widzieliście. I niestety dalej na Nearby'u nawet nie widzę jednego alańskiego Pokemona, także trochę słabo. Mam już swojego Party Pikachu z Go Snapshota. I Go Snapshot jest bardzo fajny, bo wygląda o tak. Naprawdę spoko, fajnie wymyślili, że to nie jest tylko sam jeden Pikachu. Jajka mam w inkubatorach, także to nie jest problemem, żeby coś wykluć, bo jak widzicie, o, jest zainkubowane i to dużo, i to tutaj niedługo się będą kluły 3 albo 4 jajka. I co? Jest nowa placzka w sklepie, Event Box. I powiem wam tak, nie jest taki zły, bo jest 6 raid passów. Jeżeli ktoś przylicza tylko na raid passy i kupi tych paczek więcej, to jest spoko deal, więc nie są takie tragiczne, a dodatkowo tam są te gratisy. Także nie jest źle. Ja sobie tylko jeszcze wejdę na Reddicie. Widziałem na Reddicie zdjęcie, o takie. I można dostać z rajdów nawet 20 Premier Boli. Czy na Reddicie jest coś nowego, co wam powinienem powiedzieć? No nie no, Shiny Geodude to już widzieliśmy oczywiście. To mówiłem, że po prostu są. Pikachu w tej czapce z Go Snapshota może być w wersji Shiny, ale go możemy tylko dostać raz na dzień, czyli że tak powiem raz na dobę. I to wszystko, co wiemy na tą chwilę. Tak jak mówili, są shiniaki, jest eventowy box, są ciuchy w sklepie. I sorry, że to powiem, ale najlepszy outfit, jaki można sobie kupić, jeżeli chodzi o te nowe ciuchy, to jest outfit dedykowany, że tak powiem, od lidera teamu Instinct. Bo niestety, ale Team Mystic moim zdaniem został trochę, że tak powiem, pokrzywdzony i ten płaszcz jest raczej, tak powiem, typowo damski. Bo ma takie, jak widzicie, różowe wstawki. Także słabo moim zdaniem, mogli się bardziej postarać. To na tę chwilę to jest wszystko. My widzimy się w kolejnych newsach, w kolejnej części questów. Może zrobimy ten quest dzisiaj, może nie. Tego dowiecie się w dalszej części odcinka. I wykluliśmy sobie parę jajeczek. Claimujemy expa jajeczka i ciekawe, jakiego poksa dostaniemy jako Pokémon Appear. Panie, 15 tysięcy Stardusta, Boże. Starpisa odpalam. I Lucky'ego też sobie odpalę, i tak siedzę na lurach, to czemu nie?
W ogóle żadnego poksa alolańskiego nie spotkałem teraz na kółku w Parku Oliwskim, także jest bomba. I claim reward. Complete, 2 lucky eggi, 15 tysięcy dusta. You must be in AR mode to catch this Pokémon.
Wychodzimy z samochodu?
No muszę wyjść z samochodu.
No to
Śmiesznie teraz będzie.
później wezmę aparat.
Wychodzimy. Start counter. Nie, normalnie mam dratka.
Aha.
Aha. Normalnie, dratka. W pierwszym etapie. You must be an AR mode. No chyba nie.
No dobra, no.
Patrycja, ty miała raz się Uber Eatsa? To tu jest pan. I aparajzik, Wonder, Attack i Exit. Dobra, nieważne. Co nam tu mówi dalej? Uuu, znaleźć Dratini! <laughs> Jaki rare Pokémon, normalnie <laughs> ma super, ekstra, nie interesuje mnie. Earn a candy walking with your buddy i dostaniemy 30 Dratini Candy. Za zrobienie snapshota Dratini dostaniemy kolejne 30 Dratini Candy. I za ewolucję Dratini dostaniemy 10 tysięcy expa. A w nagrodę jest Raid Pass, 15 tysięcy dusta i 2 Lucky Eggi.
Pepsi dla pani.
O, dziękuję bardzo, Pepsi dla mnie. Tak. <laughs> Dobra, tak, mamy to i mamy tamto. Earn a candy, walking with your buddy, czyli buddy to... Zostało mi na buddy do przejścia ile? 2,8 km. Zmieniamy buddy na coś szybszego.
Na karpie.
<laughs> Na przykład na karpia. Szybko tutaj na karpia. I zaraz sobie to po prostu przejdziemy. A my teraz zrobimy sobie snapshota. Dratce. Tutaj. O, o, o. I wystarczy, jest Dratini. Taki ładny foto. Cyk. Co jest, fajnie, wychodzimy. I zaliczyło, zaliczyło.
Dziękujemy.
30 tego, super. I zrobimy tej... Nie, ja mam jakąś lepszą dratkę chyba. Dratini. Nie, nie mamy żadnej dratki. To zrobię sobie ewolucję shiny dratki. I zaliczony quest i musimy przejść kilometr z karpiem. I będziemy wiedzieć, co my dalej. <laughs> Także ja wrócę na kółko do parku i wrócę z powrotem do samochodu.
A jest trochę chłodnawo, bo pogoda po prostu trochę coś nie tak jest z tą pogodą. Dobra, jest zrobione, wracamy. Claim rewardzik, expik jest. A ja lecę zrobić Earn Candy with your buddy i zobaczymy, co jest dalej. I zrobiłem candy na buddy z naszym karpiem. Claimujemy kolejne 30 Dratini Candy. Claimujemy wszystko, co nam tutaj dają. Czyli Raid Pass, 15 tysięcy Dusta, kolejne dwa Lucky Eggi. O kurwa, niesamowite! Dragonair jest tak silnym Pokemonem, że normalnie wyjebał mi jaja. A nie, on tak nie mówi, sorry, nieważne. On gada głupoty. I teraz Power Up Pokémon 10 Times, wydaj Dusta. Dostałeś Dusta? Wydaj Dusta. <laughs> Battle another trainer in a Great League. Kuźwa. I Battle in a Raid.
Te dwa możemy zrobić zaraz.
Także no Battle in a Raid nie zrobimy, Pusiu.
No ale bez rajda.
No, powiem tak. Tego nie będę robił na odcinku, bo to jest nudne i bez sensu. No taka jest prawda tak naprawdę. No i na tym kończymy nasz odcinek dzisiejszy, bo no niestety u nas jest noc, u nas rajdów nie ma. Także myślę, że w przeciągu 2 godzin będziemy wiedzieć, jak ten cały research wygląda i na tym odcinku sobie, jak ten research wygląda, opiszemy sobie wszystkie po prostu etapy i ja to dogram albo dzisiaj późniejszym wieczorem, albo po prostu jutro rano, zanim wyjdę z domu i będziemy to już wszystko wiedzieć. I po prostu w czasie Raikou Day ten odcinek jest na kanale. Ja jeszcze wejdę na Reddita. Czy na Reddicie coś jest nowego, ciekawego, ważnego? Czy ktoś coś się gdzieś coś? Dobra. No niestety. Wygląda po prostu na to, że wszystko, co było w notce, jest prawdą i nie ma żadnej niespodzianki, której by nam po prostu nie powiedzieli wcześniej. Więc to by było na tyle. My widzimy się jeszcze w tym odcinku za, że tak powiem, zmianę scenerii. Jak dowiemy się, jak cały Special Research wygląda. I tak jak było to mówione, ten Special Research jest pod ludzi, którzy albo zaczynają grać, albo nie grali i wrócili. Łatwo dostać Dragonite'a i to nawet z dobrym IV. Łatwo zebrać itemy do levelowania i do power-upowania boxów jak Exp, Stardust, Lucky Eggi, Raid Pass. I chcą, żebyśmy po prostu wrócili do gry, zobaczyli, jaka ta gra jest fajna, jak ta gra fajnie się zmieniła. Bo jak sobie przypomnicie, jak ta gra wyglądała na początku, a załóżmy jeszcze tylko po roku, a jak wygląda teraz, to to jest całkowicie inaczej, jest fajniej, jest rozbudowane i można to jeszcze rozbudować na wiele różnych sposobów. Także widzimy się na podsumowaniu, nie kończymy po prostu i widzimy się na podsumowaniu.
Tak jak mówiłem, witamy rano, podsumujmy sobie to wszystko, a więc tak, poprawili się, więcej poksów alolańskich jest na dziko, spoko, bardzo dobrze, że się poprawili. Przejdźmy do tego, jakie są po prostu kolejne stage naszego Jump Start Researcha, czyli tego specjalnego. I na poziomie czwartym mamy 5 z różnych Pokemonów do złapania, 5 różnych gatunków. Chimchar, legendarny Pokémon z Breakthrough albo z Raidu. I tu mamy Piplupa. I wykluj 3 jajka mamy Turtwiga, za cały stage mamy dwa razy dwa Lucky Eggi, 15 Dusta i uwaga, dla każdego gwarantowana jest Shiny Ewka. Tak. Okazja na dobre Shiny Eevee, dobrą IV. Stage piąty, Snapshot of Ewki, 5 giftów do znajomych, trade dni, 3 poksy i tu mamy mega ilości expa, bo aż 90 tysięcy expa za te 3 zadania, plus jeszcze Lucky Egg, sami sobie obliczcie, bo jest rano, więc ja nie myślę. Tutaj możemy za cały stage dobrać Laprasa, który może być shiny, kolejne 3000 expa i 2 Lucky Eggi. Etap szósty, końcowy, czyli kolejny nowy przyjaciel, wygraj level, wygraj level, wygraj raid poziomu trzeciego lub wyższy. I ewoluuj Dragonaira, tu mamy dużo Candy do Dratini, bo aż 120 i 100 tysięcy expa. Za stage cały jest kolejne 100 tysięcy expa, 15 tysięcy dusta i 2 Lucky Eggi. Także to jest wszystko, jeżeli chodzi o ten specjalny research. Mam jeszcze do powiedzenia to, że dzisiaj live'a nie będzie, po prostu nie dam rady fizycznie, bo dzisiaj jest rano mega. No, mega rano. Ja jutro w niedzielę też muszę wstać wcześniej, ja muszę mieć się kiedy wyspać, więc po prostu dzisiaj live'a nie będzie. Będzie odcinek, znowu będzie odcinek, będą karty, będzie Dortmund i mam nadzieję, że to nam wszystkim całkowicie wystarczy. Także widzimy się jutro na odcinku z Raikou Day. Zobaczymy, jak mi pójdzie. A ja wam życzę powodzenia na Raikou Day. Pamiętajcie, Groudony, Raidony, Rhyperiory. Jak ktoś już ma dobry to Garchomp, dobry IV i lecimy z tym koksem. Cześć!